Dziś w programie. Prezydent Obama w Polsce. Przywódcy obu krajów negatywnie odnieśli się wobec represji politycznych na Białorusi i wspólnie zadeklarowali wsparcie dla aresztowanego polskiego korespondenta Andrzeja Poczobuta.
We agreed that we have to apply as much pressure as we can uh, on Belarus uh, to change its practices.
Festiwal Piosenki Polskiej Malwy. Znamy już laureatów.
Zostałam Grand Prix <laughs> i no, jestem szczęśliwa, nie mam, nie mam słów.
Podsumowanie piętnastu lat działalności Polskiej Macierzy Szkolnej na Białorusi.
To największa szkoła polska czy polonijna w ogóle na wschodzie.
Dalszy ciąg wędrówki Stanisława Poczobuta. Dziś Chorowszczyzna, Świsłocz i Łyskowo, czyli ulubione miejsca Franciszka Karpińskiego.
Wspaniały poeta pieśni religijnej, wszystkie nasze dzienne sprawy, Laura i Filon.
Jednym z głównych tematów w trakcie wizyty Baracka Obamy w Polsce były polityczne represje na Białorusi.
Aresztowaniem, skazywaniem działaczy opozycji demokratycznej, konkurentów w wyborach, gdzie także jest prowadzona w tej chwili akcja obrony.
Prezydenci obu państw zgodnie potępili postępowanie białoruskich władz i aresztowanie polskiego korespondenta Andrzeja Poczobuta.
I am familiar with the case of the journalist that you just mentioned, uh, and we agreed that we have to apply as much pressure as we can uh, on Belarus uh, to change its practices.
Cieszę się bardzo, że mamy tutaj absolutną zbieżność poglądów w kwestii y, twardego stawiania problemu praw ludzkich i obywatelskich na Białorusi.
Postępowanie w sprawie dziennikarza Gazety Wyborczej oskarżonego o obrazę i zniesławienie prezydenta Białorusi trwa od dwóch miesięcy. Obrońca oskarżonego uważa, że wyrok może być tylko jeden.
Я надеюсь на то, что этот приговор будет соответствовать как закону Республики Беларусь, так и международно-правовым нормам. И мне очень бы хотелось бы, чтобы это был оправдательный приговор, потому что я считаю все-таки, что мой подзащитный Андрей Почобут не виновен в тех преступлениях, в которых он обвиняется.
Do sprawy Andrzeja Poczobuta odnieśli się także przedstawiciele uznawanego przez władze Związku Polaków na Białorusi.
Мне кажется, он все-таки нарушил законодательство нашей страны. Не могут прицепиться к человеку зазря. На мой взгляд. Так вот, этими словами я мог бы ответить.
Rodzina dziennikarza przez cały okres uwięzienia stara się utrzymywać z nim stały kontakt.
Раз праз некалькі дзён, там раз на тыдзень, ну калі як, прыходзяць лісты. За гэты час было некалькі спатканняў, нават наша дачка хадзіла да яго разам за мной на спатканне, таму ён мог яе пабачыць.
Andrzej Poczobut za kratami przebywa od szóstego kwietnia. Według białoruskiego prawa grozi mu kara do czterech lat pozbawienia wolności.
Ponad trzydziestu uczestników wystartowało w trzynastym Ogólnobiałoruskim Festiwalu Polskiej Piosenki Malwy. Przez dwa dni młode talenty walczyły o Grand Prix, które w efekcie otrzymała Katarzyna Pyszko z Lidy.
W tym konkursie uczestniczyłam pierwszy raz, po raz pierwszy i tak, tak, tak się udało, że jestem, zostałam Grand Prix <laughs> i no, jestem szczęśliwa, nie mam, nie mam słów.
Festiwal Polskiej Piosenki Malwy tradycyjnie organizuje nieuznawany przez władze Związek Polaków na Białorusi. Corocznie wzrasta nie tylko zainteresowanie wśród wykonawców, ale też i poziom artystyczny.
Przyjechało sporo młodzieży z różnych miejscowości z Białorusi, prawda, jest młodzież z obwodu grodzieńskiego, z Lidy, Szczuczyna, Grodna, Werenowa, Raduni, ale też z innych obwodów, z Borysewa, z Witebska, z Molodeczna.
Dobre przygotowanie wokalne, ciekawie dobrany repertuar, ciekawe pomysły interpretacyjne. Paru wykonawców przygotowało nawet osobne stroje, nawet jedna z, z piosenkarek przebierała się do poszczególnych piosenek.
Zwyciężczyni festiwalu Katarzyna Pyszko będzie uczestniczyła w warsztatach piosenki w Polsce, które odbędą się na początku sierpnia. Prowadzone tam zajęcia są kolejnym etapem przygotowań kandydatów do Międzynarodowego Festiwalu Polskiej Piosenki Malwy. czterdzieści pięć kolekcji filatelistycznych z Polski, Litwy i Białorusi wystawiono w Grodnie z okazji sześćset dwudziestej piątej rocznicy koronacji Władysława Jagiełły. Przedstawione zbiory są odzwierciedleniem zainteresowań kolekcjonerów wspólną historią trzech krajów, które kiedyś wchodziły w skład jednego państwa.
Dynastia Jagiellonów kierowała Wielkim Księstwem Litewskim i Koroną Polską, a znaczy narodami Białorusi, Ukrainy, Litwy, Polski na, w ciągu dwustu lat. W tamte czasy to państwo było najpotężniejszym, największym w Europie.
W wystawie wzięło udział wielu młodych filatelistów, którzy bogatą zawartością swoich zbiorów miło zdziwili kolekcjonerów ze stażem. Zawiązuje się coraz lepsza współpraca między zbieraczami z Polski i Białorusi. Na szczęście napięte stosunki dyplomatyczne nie przeszkadzają amatorom znaczków pocztowych w dzieleniu się swoją pasją.
Jeździmy na spotkania, bierzemy udział w wystawach. Bardzo wdzięczny konsulatowi Polski, że nie ma problemu z wizami. Jak na wystawę jest zaproszenie na wystawę, w ciągu paru dni nawet było, był taki wypadek, że w ciągu jednego dnia załatwili wizy na wyjazd.
Wystawcy zaprezentowali tak wysoki poziom, że organizatorom nie pozostało nic innego, jak przyznać im wyłącznie złote i srebrne medale.
W dziewięćdziesiątym piątym roku, trzeciego grudnia, był zjazd założycielski Polskiej Macierzy Szkolnej. Nie dało się nam od razu zarejestrować organizację jako stowarzyszenie ogólnorepublikańskiego. Zarejestrowaliśmy jako stowarzyszenie regionalne, obejmujące trzy obwody: Miński, Grodzieński i Brzeski. Ale już dwudziestego szóstego sierpnia dziewięćdziesiątego szóstego roku organizacja została pomyślnie zarejestrowana w Ministerstwie Sprawiedliwości jako organizacja ogólnokrajowa pod historyczną nazwą Stowarzyszenie Polska Macierz Szkolna w polskojęzycznym brzmieniu, co było na tamte czasy takim już dobrym sukcesem. Udało się nam zarejestrować pod historyczną nazwą naszą organizację.
Gdy wyjdziesz do miasta, czy zajdziesz w góry i zerwiesz z ludźmi kontakt.
Mi się podoba, że tutaj nas uczą nauczyciele z Polski i że mamy możliwość słyszeć język polski, nasz ojczysty język, jak mówią nim w Polsce. Dowiadujemy się o historii, tradycjach polskich i to jest bardzo dobra okazja, żeby coś nowego dowiedzieć się od samych Polaków. I to mi się bardzo podoba tutaj.
W siedemdziesiątym roku wydarzenia na Wybrzeżu przecież. To wszystko od czego zależało? Od czego się zaczynało? Solidarność. Solidarność, oczywiście, że tak. Czyli wszyscy solidarnie zaczną działać. Przyjechałem na rok. To miała być przygoda jakaś taka egzotyczna, powiedzmy. Przygoda z polskością na wschodzie, przygoda z, z, ze wschodem generalnie. Okazało się, że związałem się z tą Białorusią na pięć lat i przyznam szczerze, że ciężko po tych pięciu latach wyjeżdżać jest w tej chwili. Tutaj w macierzy starałem się i chyba udawało się to realizować, prowadzić te lekcje zgodnie z polską wizją historii. Czyli mówiliśmy o komunizmie, jak ten komunizm rzeczywiście wyglądał. Poruszaliśmy tematy współczesne, jak Białoruś wygląda dzisiaj. Staraliśmy się to mówić tak, jak, tak jak jest rzeczywiście. Tak jak widzi to młodzież, ja starałem się im mówić tak, jak ja to widzę. Tutaj na Białorusi uczy się tej historii zupełnie inaczej niż, niż w Polsce. Nie tylko historii Białorusi uczy się inaczej, ale nawet historii powszechnej. Ta wizja oficjalna białoruska, czy ta, która jest pokazywana w białoruskich podręcznikach do historii, jest z naszej perspektywy jest dosyć mocno przekłamywana.
W tej chwili mamy siedem zarejestrowanych oddziałów, to Brzeski, Piński, Słonimski, Wileński, Wołożyński i Brasławski. Nie udało się nam zarejestrować po, po wielokrotnych próbach oddziałów w Witebsku, w Lidzie, w Szczuczynie, w Wołkowysku i niektórych innych miejscowościach. Po prostu nie ma zrozumienia władz.
Centrum edukacyjne, które dziś zostanie oficjalnie otwarte, powstało dzięki dobrej woli Fundacji Zygmunta Zaleskiego, Senatu Rzeczypospolitej Polskiej oraz wielu naszych przyjaciół i sympatyków.
Dorobiliśmy, jak widzimy, pięknego własnego lokalu i, i troszeczkę napawa nas to dumą, ponieważ nie oczekiwaliśmy pomocy, wszystkiej pomocy od podatnika polskiego, od Senatu Polskiego. Zbieraliśmy sami pieniądze, zbieraliśmy pieniądze wśród Polonii. W przeliczeniu na dolary tak myślimy, że milion dwieście tysięcy dolarów. Budynek widocznie wart tego, ponieważ ładnie jest ukończony, piękny w historycznym miejscu Grodno. To jest przykład dobrej zorganizowanej pracy pozytywnej, gdy w bardzo trudnych warunkach ekonomicznych i społecznych udaje się no, coś dobrego zrobić.
Za około trzy cztery tygodnie wyjadę stąd na stałe już, wracam do Polski. Na pewno te kontakty będą podtrzymywane. W tej chwili już myślimy o organizacji wspólnych imprez, warsztatów chociażby polsko-białoruskich. Na pewno będę chciał, żeby ta współpraca rozwijała się między Macierzą, między Grodnem, a moim regionem, czyli Mazurami.
Oprócz tego, że uczniowie wyjeżdżają na studia do Polski, białoruska szkoła daje bardzo solidną podstawę z języków obcych, także bardzo szybko wyjeżdżają na studia dalej. Będąc w kontakcie z moimi uczniami wiem, że studiują i w Ameryce, i w Skandynawii. Bardzo wiele osób studiuje naprawdę na najlepszych uczelniach całej Europy. Także można powiedzieć, że ten wyjazd dla tych najzdolniejszych uczniów do Polski i chcących się rozwijać to jest tylko pierwszy krok do osiągnięcia zamierzonego celu.
Zaczynaliśmy z niewielkiego liceum, teraz to jest potężny mechanizm. Liceum Społeczno-Polskiej Macierzy Szkolnej to największa szkoła polska czy polonijna no, w ogóle na wschodzie.
Uczniów jest z roku na rok coraz więcej. W dwa tysiące czwartym roku, kiedy tutaj przyjechałam, no to tych klas maturalnych było dwie, trzy, a teraz tych klas maturalnych jest sześć, siedem. Także można powiedzieć, że się zdwoiła, a nawet potroiła liczba uczniów chcących dostać się na studia do Polski.
Chodzę już do macierzy przez chyba siedem lat, to znaczy tak dużo już chodzę tutaj i mi się bardzo podoba uczyć się w tej macierzy. Już ostatni rok będę studiowała, mam nadzieję, że od września w Polsce.
Witam serdecznie widzów programu Nad Niemnem. Dzisiaj chcielibyśmy Państwu przybliżyć znakomitego naszego poeta Franciszka Karpińskiego. Poeta sentymentalny. Ta wieś nazywa się Chorowszczyna i znajdujemy się na dziedzińcu majątku pana Karpińskiego. Widzicie Państwo tutaj długi dość fundament, szeroki, długi fundament. Ten dom, który przed nami, on stoi na tym fundamencie. To był dom, w którym mieszkał poeta. Stąd Karpiński wybierał się w częste podróże do Świsłoczy, do innych miejsc, a szczególnie do Grodna, które opisał w swojej książce Historia mojego wieku. Nasz bohater często był zapraszany w gości. Jednym takim gościnnym domem, dworem była dla niego Świsłocz Wincentego hrabiego Tyszkiewicza. Ród Tyszkiewiczów był znany, bogaty, zamożny bardzo, ale jak wiemy, Franciszek Karpiński przyjaźnił się z królem Stanisławem Augustem, dostał tabakierkę od cara Aleksandra Pierwszego. Ale do Świsłoczy miał serce, może dlatego, że gospodarz hrabia Wincenty był bardzo chlebosolnym gospodarzem. I tutaj widzimy portret władcy Świsłoczy. Proszę Państwa, co nam zostało z dawnych lat? Niegdyś śliczny parterowy pałac, śliczny park. Tutaj przyjeżdżał Franciszek Karpiński, był gościnnie spotykany przez hrabiego Tyszkiewicza. Hrabia lubił żarty i nieraz tą alejką, która ciągnie się za nami, Karpiński odjeżdżał pełen krzywdy. Może nawet za dużo lubił krzywdzić się na hrabiego. Hrabia wytrzymywał tylko parę dni, a potem posyłał sług, przepraszając i zapraszając słynnego poetę do siebie. Jemu, dla jego duszy, dla niego była potrzebna taka osoba. Z tamtych czasów nic nie pozostało się, pozostali się tylko fundamenty.
Słynne gimnazjum w Świsłoczy. Ileż znanych osób ukończyło to gimnazjum. Możemy przytoczyć sobie nazwiska Józefa Kraszewskiego, Józefa Kowalewskiego, Konstantego Kalinowskiego, Traugutta. No i proszę Państwa, nasz Franciszek Karpiński tak samo miał do czynienia do tego gimnazjum w Świsłoczy. Był zapraszany przez hrabiego jako profesor, egzaminował, ciekawił się wiedzą uczniów. Proszę Państwa, znajdujemy się na końcu drogi Franciszka Karpińskiego i na końcu naszej wędrówki. Miasteczko Łyskowo, bardzo znane niegdyś miasteczko, należało do Zygmunta Augusta, później przeszło w ręce prywatne. Maciej Kloczko w tysiąc pięćset dwudziestym siódmym roku fundował kościół. Później zadomowili się tutaj ojcowie misjonarze i zbudowali klasztor. Kościół po powstaniu styczniowym został wyświęcony na cerkiew i z tego czasu był budynkiem prawosławnym, sakralnym. No ta budowa, co Państwo widzicie, to wiek osiemnasty. Franciszek Karpiński tutaj przyjeżdżał, jak on mówił, na wielkanocne spowiedzi. Po wojnie budynek popadł w ruinę i teraz w takim stanie pozostaje. Cel naszej podróży, pomnik Franciszka Karpińskiego, miejsce wiecznego jego snu, według jego testamentu był ustawiony i tutaj. Franciszek Karpiński, wspaniały poeta pieśni religijnej, wszystkie nasze dzienne sprawy, Laura i Filon, wiele, wiele piosenek, jak religijnych, tak i piosenek świeckich. Zdawało się, przepadnie, odejść, odejdzie wszystko, a jednak nie. Trzyma się, pozostaje i chyba będzie dalej. Skończyła się nasza niedługa podróż. Żegnamy Państwa i zapraszamy na nasze następne spotkanie. Do widzenia.